Siema, z tej strony megnes i witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj będziemy oglądać typów z mojego klanu. Czyli Kacper, czyli kogoś, kto jest najlepszy w moim klanie. I Kacper gra na boty, na tego robota z moim kolegą Karolem. I z Mateo jeszcze. Nie, nie. Nie, koniec świata. Czemu oni ze mną nie grają? Co oni w ogóle sobie wyobrażają? Normalne wyzwania, ale nuby. <laughs> Oni są nuby. Jak ja mam wyzwanie mistrzowskie, a oni mają normalne, naprawdę. Dobra, zobaczymy, jak oni tutaj będą grać sobie. Kurczę, no nie, oni są nubami. Kacper i Faucer stąd to są normalni i Mateo jeszcze, nie. Nie wierzę, że Mateo z nimi gra z takimi nubkami. Nie, że oni są nubkami, nubkami, bo oni są lepsi ode mnie, ale naprawdę normalny jest. To jest naprawdę śmieszne. Normalny, nie, nie wierzę. Normalny, ja cię solę. Ja mistrzowski. To oni mają normalny, potem będą mieć trudny, potem ekspercki, a potem dopiero mistrzowski. Co? Ja cię solę, ale nuby. Dobra, typy z moich klanów i... No właśnie, wygrali. Słabi, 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 bardzo słabi. No, nubeczki, nubki, nubki, nubki. Poproś o dołączenie, oczywiście, że wiem, że już jest w drużynie. W ogóle byśmy może w nim zagrali, czy nie wiem. Kacper, jestem twoim szefem, masz ze mną zagrać. A dlaczego jestem jego szefem? A może dlatego, że on jest w moim klubie. Co ty też? Żabson, o! Żabson, to ja oglądam Żabsona. Jak Żabson jest w moim klubie, to jest nowość. Nie no, żartuję. Był zawsze. Żabsonowi w ogóle Piperka drapnęła. I Tara. Chyba ma Spajka, chyba.
On gra solo? Tak. Solo gra. 8 drużyn będzie ma. O, to jest tam. Nie, nie, nie gadajcie. To jest ta mapa, gdzie jest robot. A to się świetnie składa, bo ja tutaj robię walkę z bossem. Byśmy mogli powiedzieć nawet walkę z robotem, a nie walkę z bossem, więc się świetnie składa, że on przegrał. Myślałem, że mu... Dobra, nie zapraszam ich. Czemu w ogóle ze mną nie grają XD? Dziwni. Pewnie oni znowu grają, tylko że w trudny. Z moim kolegą Karolem. Faucerem. Tak. Co, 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 to, co? On też ma mistrzowski, nie. On też ma mistrzowski, no ale prosto. Nie no, żartuję, ja też mam mistrzowski, to nie jest taki prosty. Zaraz, ile mu zostało na HP robota? Mało. A ja więcej. Taki troszkę nubek. On nie pokona mistrzowskiego, nawet nie ma szans. Mistrzowski to jest... Tak, nie pobił mnie. Ja o ileś punktów lepiej zagrałem w mistrzowski, więc on nie jest takim prosem, jak sobie myślałem. Dobra, teraz patrzymy, czy jaki ma Karol, bo Karol... Jaki Karol? O, Żabson, Żabson. Żabson dalej gra tamto. Sobie oglądniemy Faucera. O, pięknie. Co on gra w ogóle? Jaki ma poziom na tym robocie? Trudny. To naprawdę Karol albo Faucer, jak kto woli, czy Karol, czy Faucer, to noob, po prostu noob. O, ma ten skin. Ja cały czas nim wygrywam. Ej, no to spoko, ale on ma trudny level, jaki noob. <laughs> Jak ja mam mistrzowski, on ma trudny, no to to jest noob. Albo super noob. By było śmieszne, jakby ktoś go zabił, to było najśmieszniejsze. O, pięknie. Trudny level, nie, no level trudny. <laughs> Dobra, nie pobiję on mojego rekordu. <laughs> To jest po prostu śmieszne.
Typy w moim klanie są po prostu nubami. Może i mają więcej pucharów ode mnie, ale tak są, normalnie są nubami. A Faucer to chyba największy, jak on ma trudny level. Naprawdę. Każdy ma już mistrzowski. Ja mam mistrzowski. On ma trudny. No nie wierzę. Po prostu w to nie wierzę. Taki nubowy level. Dobra, Sego pokona. A nie. Timuk SR. Nie, 1 HP został, nie. <laughs> To było dobre. Widzieliście to, 1 HP mu został, nie. Dobra, jeżeli odcinek wam się podoba, zostawcie łapkę w górę, suby na kanale i